Szczepię się przeciwko grypie od wielu lat i co roku. Szczepię się, ponieważ jest to jedyna skuteczna metoda profilaktyki grypy i jej powikłań, często groźnych nie tylko dla zdrowia, ale także i dla życia. Szczepię się przeciwko grypie, ponieważ jestem przekonana o bezpieczeństwie i skuteczności szczepionek przeciwko grypie. Zalecam to szczepienie zarówno swoim bliskim, swojej rodzinie, jak i oczywiście swoim pacjentom. Jako pediatra i epidemiolog uważam, że szczepienia przeciwko grypie są obowiązkiem etycznym personelu medycznego, lekarzy, pielęgniarek wobec naszych pacjentów. Pamiętam, żeby się zaszczepić na początku każdego sezonu grypowego.
Szczepię się dla mojego syna Ignasia. Chciałabym zadbać o jego bezpieczeństwo, o to, żeby nie zachorował on na grypę. My akurat mamy wyznaczony termin dla niego na za tydzień, a jakby w wcześniejszych tygodniach zaszczepili się rodzice i dziadkowie, czyli takie najbliższe otoczenie. Podczas okresu ciąży też szczepiłam się na grypę, tak zalecił mi ginekolog. Wiem, że było to bezpieczne i skuteczne rozwiązanie, zarówno dla mnie, jak i dla Ignasia.
Szczepię się przeciwko grypie od wielu lat z wielu powodów. Przede wszystkim, aby uniknąć choroby, której objawy takie jak wysoka gorączka, bóle głowy, bóle stawowo-mięśniowe są bardzo uciążliwe. Obawiam się również powikłań pogrypowych. Korzystam z bezpłatnych szczepień oferowanych pracownikom w naszym szpitalu, żeby chronić siebie przed infekcją, swoją rodzinę oraz pacjentów. Trzeba pamiętać o tym, że personel medyczny może być źródłem zakażenia dla chorych, co jest groźne dla pacjentów w immunosupresji, kobiet w ciąży, dla małych dzieci oraz pacjentów z chorobami onkologicznymi. Również jako pielęgniarka epidemiologiczna muszę dać dobry przykład pozostałym pracownikom medycznym.
Kilka lat temu chorowałam na grypę, później miałam najróżniejsze powikłania pogrypowe, w tym kardiologiczne. Postanowiłam, że będę szczepiła się przeciwko tej grypie co roku. Korzystam z tych szczepień. W tej chwili mam możliwość zaszczepienia się w moim zakładzie pracy, w szpitalu, w którym pracuję. Do tego namawiam również swoją rodzinę, swojego syna, który jest sportowcem i pracuje z dziećmi małymi. Do tego namawiam moją córkę, która w ciąży była i po to, żeby chroniła siebie i swoje dziecko. Do tego namówiłam pozostałą część mojej rodziny, żeby nie musieli przeżywać tego, co ja w młodości przeżyłam, a ja żebym nie musiała przeżywać tego, co moi rodzice przeżywali, kiedy ja miałam powikłania.